Witamy Was na słonecznej Sardynii.
Za nami uroczy widok na miasteczko Castelsardo i to jest nasze pięćdziesiąte piąte miejsce kamperowania na dziko.
Tak, to nasze pięćdziesiąte piąte miejsce pobytu, gdzie nasz domek stoi, więc postanowiliśmy e, zrobić taki e, krótki odcinek, e, taki trochę Q and A e, z, związany z kamperowaniem, z tym, jak szukamy miejsca do kamperowania i czego używamy.
Jaki mamy kodeks bezpieczeństwa, czyli na co zwracamy uwagę?
Właśnie. No i trzecia sprawa, czyli takie nasze ogólne doświadczenia e, i przygody związane z kamperowaniem na dziko, e, więc e, chcemy Wam troszeczkę o tym poopowiadać, pokazać kilka fajnych miejsc, w których e, spaliśmy i kilka, których jeszcze nie widzieliście, bo będą też materiały niepublikowane, czyli z, czyli z Sardynii i z Sycylii. A, i jeszcze jedno, e, ogłoszenie parafialne z mojej strony. E, zapowiadam e, długo wyczekiwany, e, długo wyczekiwaną serię odcinków technicznych o budowie naszego kampera, Elcampera, jak jest zbudowany, jakie komponenty, co jest użyte, więc będzie to podzielone na, myślę, że tak trzy cztery odcinki, żeby też tego nie było za dużo, ale jeżeli macie jakieś pytania odnośnie właśnie technikaliów, to piszcie w komentarzach, postaram się na wszystkie odpowiedzieć. I tyle. Koniec ogłoszenia parafialnego.
No dobra, to zaczynamy nowy odcinek, jak szukamy miejsca do kamperowania na dziko.
Tak jest.
Już przed wyjazdem zrobiliśmy taki krótki research, e, aplikacji i wybraliśmy aplikację Park for Night, z której bardzo często korzystamy, szukając miejsc do nocowania. Bardzo często ona nam się fajnie sprawdziła, ale nie zawsze. E, na pewno fajnie się sprawdza poza sezonem, bo po prostu ogólnie kamperów nie ma dużo, więc zawsze znajdziemy jakieś fajne miejsce, w którym jesteśmy sami i to jest super. Myślę, że w sezonie, z uwagi na fakt, że to jest aplikacja dość mocno popularna, no to sytuacja może wyglądać inaczej i po prostu w tym waszym miejscu na dziko będzie troszeczkę więcej kamperów. No, ale to już jest kwestia indywidualna, być może lubicie też spędzać czas się spotykać, bo, bo to też na pewno jest fajne.
Tak, oczywiście.
Więc Park for Night to jest nasz taki
To jest taki must have, który, który chyba trzeba mieć, jak się, jak się rusza w trasę.
Tak.
Są
To daje też takie poczucie bezpieczeństwa.
Tak, zawsze można sobie odpalić, zawsze można znaleźć. Fajne jest w tej aplikacji też to, że można samemu wrzucać miejsca i robić zdjęcia, ale też pod miejscami, które już są, już są wrzucone. Są też komentarze innych osób, które były, więc każdy dzieli się swoją, swoimi doznaniami, więc można naprawdę znaleźć fajne miejsca. No ale tak jak Sylwia mówiła, jest to aplikacja dosyć mocno popularna wśród, wśród kamperowiczów i w sezonie na pewno wiele osób z niej korzysta, a przez to w jednym miejscu może być też wiele kamperów.
Kolejna sprawa z Park for Night to to, że też bardzo często pokazywane są parkingi, no takie betonowe. My dużo częściej wybieramy parkingi typowo dzikie. Tam też są, ale chyba więcej jest takich, takich betonowych, do których jest po prostu prostszy dojazd kamperem.
Tak. Tak, znaczy też, też są offroadowe. Można tam zaznaczyć sobie, czy dojazd jest naprawdę trudny, czy trzeba mieć cztery na cztery, ale ogólnie... Aha, i też jeszcze są pozaznaczane miejsca, gdzie można zrzucać odpady, gdzie można tankować wodę, więc to też jest, to też jest fajne.
Naprawdę polecamy tą aplikację.
Tak.
Świetnie się sprawdza.
Czyli pa- Park for Night to jest pierwsza.
Dużo nam pomogła.
Druga aplikacja, z której korzystamy, to jest, są Google Mapsy po prostu. My jesteśmy bardzo dużymi fanami wybrzeża. Większość naszych, jak widzieliście, lokalizacji i, i jak zobaczycie, to, to jest wybrzeże, więc wrzucamy sobie widok satelitarny i kawałek po kawałku sobie przesuwamy i szukamy tego miejsca. Jeżeli widzimy, że w jakimś dzikim miejscu stoi jakiś samochód albo jest w miarę dobra droga widoczna z, z widoku satelitarnego, no to po prostu próbujemy i, i jedziemy tam. Nie zawsze się to udaje, ale
Ale przeważnie Google Mapsy nam się sprawdzają i chyba nawet jeszcze częściej niż z Park for Night korzystamy z Google Mapsów.
tak, tak,
Jak szukamy miejsca na dziko, to właśnie Google Maps i, i przesuwanie ekranu. A z tym, że jesteśmy fanami wybrzeża, no to naprawdę, bo próbujemy gdzieś tam wjechać w ląd i, i też jest fajnie i zostajemy, ale po dwóch, trzech dniach nas ciągnie z powrotem nad morze.
tak, to jest uzależniające.
Więc
No ale, znaczy spaliśmy wewnątrz lądu, spaliśmy może ile? Z cztery razy?
no mało. <laughs>
Bardzo mało, a reszta to jest e, prawie cały czas wybrzeże, e, więc naprawdę. No ale tak, Google Mapsy i powolutku, krok po kroku widokiem satelitarnym. To jest naprawdę skuteczne. Może to jest mozolne, ale my przykładamy dużą wagę do tego, gdzie śpimy. Lubimy spać w miejscach naprawdę fajnych, też odludnych i też trochę epickich, żeby coś fajnego nagrać. To jest
Tak. No i kolejna rzecz, jak szukamy miejsca na dziko, to jest też to, że my nie idziemy na kompromisy, czyli docieramy na jakieś miejsce, które znaleźliśmy czy na Google Mapsach, czy poprzez aplikację Park for Night i jeżeli no, nie jesteśmy do końca tak przekonani, no to jedziemy dalej.
To to jedziemy dalej. No i czasami jest tak, że potrafimy spędzić cały dzień na szukaniu naprawdę fajnego miejsca, a czasami trafiamy za pierwszym razem, więc to jest często loteria.
Yy, rzadko nam się zdarzyło, że spaliśmy gdzieś, gdzie nie do końca nam się podobało. Co nie znaczy, że nie było bezpiecznie, bo to są dwie kompletnie inne rzeczy. Ale no, szukamy tych miejsc, w których się będziemy czuć naprawdę dobrze, w których będzie widok, którym będziemy mogli się zachwycać.
Celebrować zachód słońca, szczególnie jak zachodzi nad wodą. Tak, ale dzisiaj grzeje a propos słońca, słuchajcie, jest, jest który siódmy luty dzisiaj.
Tak, jest super, jest lato znowu. No, siódmego luty.
siódmy luty, a jest po prostu
No, jest super, jeszcze trochę będziemy się kąpać.
chyba lipiec w Gdyni tak wygląda właśnie. No dobra. O, czekajcie, bo jedzie jakiś, jakaś chłodnia. Wczoraj tu było tak spokojnie. Nic się nie działo. A dzisiaj po prostu...
No bo był wiatr, a dzisiaj ruszył port. Zobacz, wszyscy ruszyli do pracy. Łowią.
No.
Ale flauta piękna.
Gdyby nie te okna dachowe, u nas to też wyglądamy jak chłodnia.
Po ryby. <laughs>
Przyjechaliśmy po rybę do portu. <laughs> To teraz mamy...
Nasz kodeks bezpiecznego i spokojnego kamperowania.
Dokładnie.
Czyli na co zwracamy uwagę.
To taki zbiór informacji po prostu. Nocowaliśmy, mieszkaliśmy w pięćdziesięciu pięciu lokalizacjach. Zawsze były to lokalizacje niepłatne, nie śpimy na kempingach, nie płacimy za kempingi. Zdarzyło nam się tylko raz na, na Korfu, w mieście Korfu e, korzystaliśmy z parkingu płatnego. Dwie noce kosztowało nas to cztery euro za noc, z tego co pamiętam.
Po prostu parking strzeżony, bo było nam blisko do centrum, było komfortowo, nie były to jakieś duże pieniądze.
A do tego jeszcze nie mieliśmy takiego doświadczenia dużego, bo tak naprawdę dosyć szybko dojechaliśmy do, do Korfu i jeszcze trochę się obawialiśmy spania w mieście, ale szybko to minęło. Teraz śpimy w różnych lokalizacjach. Ale mm, tak jest. I jeszcze odnośnie tego, to co pod linkiem, pod filmem umieszczamy Wam link do, do naszego wpisu blogowego, gdzie te wszystkie lokalizacje, a na pewno te z Grecji, bo nie wiem, czy zdążymy zrobić te, te włoskie.
Będzie to miejsce, gdzie będziemy aktualizować wszystkie miejsca, w których nocowaliśmy, więc co jakiś czas ta mapa miejsc będzie się tam zmieniała.
Właśnie.
Możecie zaglądać, zobaczyć, gdzie nocowaliśmy
Tak.
Zadawać nam też pytania o te miejsca.
Wrzucimy, oczywiście, do tego wrzucimy lokalizację na Google Maps, wrzucimy zdjęcie, e, gdzie to jest i kilka fotek, e, jeżeli nie ze wszystkich mamy, ale z wielu mamy e, kilka fotek, e, po prostu jak to miejsce wyglądało, nasze uwagi, taki zbiór, żebyście mogli kiedyś sobie tam po prostu ruszyć i fajnie ponocować naszym szlakiem, szlakiem El Campera.
Tak.
No dobra, to wracamy do tego kodeksu.
Wracamy do kodeksu. To tak, zaczęłabym od tego, że zawsze staramy się dotrzeć do miejsca, w którym będziemy nocować, kiedy jest widno, kiedy możemy dobrze zobaczyć, gdzie nocujemy. To jest taka kwestia chyba psychiczna. Jak gdzieś tam dotarliśmy po zmroku, to zawsze czuliśmy się mniej komfortowo. Mimo że na przykład rano się okazywało, że jest pięknie, idylicznie, spokojnie, ale jak nie widzisz do końca, gdzie nocujesz, gdzie śpisz, to nie śpisz tak dobrze.
Tak, tak. Więc to, to jest racja. Kilka razy znaleźliśmy miejsce po zmroku i były lekkie obawy, ale no, tak jak Sylwia mówi właśnie, rano to wszystko wyglądało zupełnie inaczej. Ważne to jest szczególnie po sezonie, bo szybko robi się ciemno. Tutaj też były tak momenty koło szesnastej, siedemnastej już się robiło.
Był taki moment. Teraz, teraz już mamy super do osiemnastej.
Tak. Teraz już osiemnasta, nawet osiemnasta trzydzieści, więc jest troszeczkę więcej czasu, więc szukamy miejsca przed zapadnięciem zmroku.
To jest pierwsza zasada naszego kodeksu. Druga, druga zasada naszego elcamperowego kodeksu.
Druga zasada, czyli jeżeli ruszamy w, w dzicz, trochę na dłużej się zaszyć, no to robimy zapasy i pamiętajmy o tym, że trzeba uzupełnić wodę, trzeba zatankować paliwo, trzeba znaleźć miejsce do zrzutu, do zrzutu odpadów. Wczoraj było tak spokojnie. Zrobić zakupy, bardzo ważne, czyli woda pitna, no tak naprawdę przygotować się do tego, więc przygotowujemy się, robimy sobie właśnie taki dzień serwisowy. Zazwyczaj schodzi to naprawdę cały dzień. No zanim znajdzie się wszystkie potrzebne rzeczy.
Wbrew pozorom tak. Zatankowanie wody, zrzut, no to naprawdę zrobienie zakupów. Kręcimy się, tym bardziej, że no mamy duży samochód, no nie możemy sobie zaparkować czasami blisko sklepu, tylko gdzieś tam musimy podejść, różnie to bywa.
Dokładnie. No i co najważniejsze, no prowiant to swoją drogą, ale pamiętajcie o tym, żeby mieć piwko na, na wieczór albo, albo dobrą butelkę wina, bo jak się stacjonuje na wybrzeżu i się celebruje zachód słońca, no to przy herbacie to się długo nie da. Moja podpowiedź.
No dobra, to był drugi punkt.
Tak, co my mamy jeszcze?
Trzeci, trzeci punkt Elcamperowego kodeksu bezpiecznego kamperowania na dziko to
No to to już jest jak stoimy, e, czyli zasady takie już stricte, stricte bezpieczeństwa, czyli jak znajdujemy to miejsce na dziko, to po pierwsze trzeba sprawdzić, jaki jest grunt.
ściągawka. Mhm.
To może jest takie no, oczywiste, ale uwierzcie mi, że wcale nie jest, jak się wjeżdża w teren trzy i pół tonowym dużym samochodem z napędem na przód. Naprawdę wystarczy troszkę piasku, żeby te koła siadały, więc
Yy, sprawdzić grunt, żeby nie wjechać gdzieś tam w piasek. Ostatnio właśnie byliśmy świadkami takiej sytuacji. Nocowaliśmy sobie, naprawdę przepiękna plaża, pełno miejsca do zaparkowania kampera, bo nie było tam nikogo. Yy, I para Włochów przyjechała sobie kamperem, Sardyńczyków.
tak.
I naprawdę było mnóstwo miejsca, gdzie mogli stanąć tym kamperem, a oni jakimś cudem wjechali w piasek.
Wjechali w piasek. No, śmiesznie. I się zakopali, naprawdę osiadł ich, ich kamper, zawisł na tylnej osi, mieli Iveco tylnonapędowe, na bliźniakach, co ciekawe, ale to nie pomogło. Próbowaliśmy ich wyciągnąć, mieliśmy linkę. No niestety nie, nie udało się, zwyczajnie się nie udało, musieli wzywać pomoc.
Nie udało się. No i właśnie to chyba musiało ich sporo kosztować, bo wydaje mi się, że taka pomoc dla kampera, szczególnie tutaj we Włoszech, a szczególnie chyba na Sardynii, bo Sardynia jest droższa, to, to kosztuje, więc lepiej wyjść przed zaparkowaniem i sprawdzić, czy to miejsce będzie ok.
To musiało kosztować. Dobra. Więc kolejnym podpunktem w naszym kodeksie bezpiecznego kamperowania, stacjonowania, mieszkania jest, jeżeli jest możliwość, to zawsze ustawiamy się przodem do kierunku wyjazdu. No to już jest stricte bezpieczeństwo. Jak coś się dzieje, jak coś się w nocy podejrzanego, czy w okolicach samochodu, czy gdzieś dalej, to po prostu wsiadamy, kluczyk, stacyjka, odpalenie i po prostu wyjazd. Nikt nie blokuje, nikt... No tak po prostu sobie ustaliliśmy. To jest rozsądne i bezpieczne. Więc na pewno to. No i trzecia rzecz to jest taka już, już moja rutyna, bo zawsze jak się kładziemy spać, to e, ja się przygotowuję często na różne e, gorsze sytuacje, więc mam pod ręką latarkę, e, gaz pieprzowy, telefon e, i tyle.
I kluczyki.
I kluczyki, o właśnie. Więc sobie wieczorem to obok siebie układam, więc w razie czego jest to zawsze pod ręką i szybko mogę zareagować.
No i to był nasz kodeks bezpiecznego kamperowania.
Więc jak widzicie, pięćdziesiąt pięć miejsc było bardzo bezpiecznie.
Trzeci punkt, czyli... Zapomniałam co. Jeszcze raz co?
Czyli nasze doświadczenia z kamperowaniem na dziko, czy mieliśmy jakieś przygody?
Dobrze. Trzeci punkt, czyli nasze doświadczenia z kamperowaniem na dziko i czy mieliśmy jakieś przygody.
Tak. Więc co? Tak jak mówiliśmy, e, tych lokalizacji było już naprawdę sporo. E, nie śpimy na kempingach płatnych, nie śpimy w hotelach, e, udając, że kamperujemy i jeździmy po Europie. E, śpimy tylko i wyłącznie na dziko i za friko, więc e, to jest też nasza taka zasada.
Tak najbardziej lubimy, czujemy się komfortowo, nasz kamper jest naprawdę wygodny. My mamy dziewięć metrów kwadratowych przestrzeni, to jest dużo.
To jest kawalerka w Chinach.
Naprawdę, to jest i nie, nie czujemy żadnej yy, klaustrofobii, żadnego dyskomfortu.
Nie, nie czujemy.
Zresztą zobaczcie, jest siódmego lutego, jaka tu jest pogoda. My spędzamy większość czasu na zewnątrz, cały czas.
Tak. No a odnośnie tych przygód, to niemiłych przygód, bo miłych było bardzo dużo, a przeciwnie, niemiłych było bardzo mało, więc mieliśmy tak naprawdę,
Nawet nie wiem, czy można to nazwać niemiłe tak naprawdę.
no nie, no dwa razy zostaliśmy wyproszeni, znaczy poproszeni o, o to, żebyśmy się przestawili z tego miejsca, że tu nie można kamperować. Raz było to na Korfu, w pierwszej lokalizacji, w której spaliśmy. Jedną noc udało nam się przespać, drugą noc, jak otworzyliśmy tył i ochroniarz, który był tam, no to już nas wyprosił.
Zobaczył, że to jest kamper wtedy dopiero. Ale to była taka malutka zatoczka, mała plaża, tak naprawdę przy jakimś hotelu, więc to była ochrona.
No oczywiście miał do tego prawo, jak najbardziej.
Miał do tego prawo, ale nie było żadnego problemu, po prostu poprosił nas o to, że jest to miejsce, w którym nie można kamperować.
Tak. Druga taka sytuacja była w Grecji na wybrzeżu
W okolicach Prewezy, przed, przed Prewezą.
Prewezy. Tak, ale to też było na zasadzie takiej, że zaparkowaliśmy przy takim e, plażowym barze i chcieliśmy się podłączyć pod Wi-Fi. Kupiliśmy sobie tam małe piwko, stanęliśmy bardzo blisko, żeby ten zasięg Wi-Fi był dobry, bo w Grecji były trochę problemy z internetem. No i pan, który też obsługiwał to miejsce, zamykał, po prostu zwrócił nam uwagę, że tu często przyjeżdża policja i daje mandaty. Czy to jest prawda, nie wiemy, ale przestawiliśmy się stamtąd, więc
Przestawiliśmy się i, i nie było żadnego problemu. Ale też to, co trzeba zwrócić uwagę, dlaczego on nam powiedział, żebyśmy się przestawili.
raz, no,
I, i to jest też taka zasada, że w miejscach, gdzie są duże kempingi, Właśnie częściej możecie zostać poproszeni o opuszczenie tego miejsca albo przeniesienie się na kemping, więc jest to też jakaś chyba lokalna polityka, że oni sobie wzajemnie tych klientów w jakiś sposób naganiają.
No tak, oczywiście.
My to też doskonale rozumiemy. Jeżeli są kempingi,
Kempingi, tak, też muszą z czegoś żyć, no przecież.
poza sezonem jest zupełnie inaczej, bo nawet jeżeli są blisko kempingi, to one są zamknięte i nie ma żadnego problemu.
Właśnie. Tak. To jest też bardzo ważne. My jesteśmy tutaj od tak naprawdę końca września, no teraz jest luty, więc jesteśmy po sezonie i w sezonie na pewno wygląda to inaczej, więc trzeba brać na to poprawkę. O, pan już złowił ryby.
Już złowił?
Tak. No, widziałem, że z wędką i z wiadrem szedł, więc pewnie coś miał.
Co to? <laughs> Już złowił?
Już złowił. E, jeszcze jedna rzecz, znaczy jeszcze jedna sytuacja tu była, zdarzyła nam się ostatnio. E, na Sardynii właśnie e, nie zostaliśmy wyproszeni, tylko stacjonując właśnie na dziko przy plaży w rezerwacie, podjechała Straż Wybrzeża, wydaje mi się, że, że to była. Świeciła w nocy latarką. Po prostu zostaliśmy zapytani, czy to jest kamper i czy wszystko jest ok, czy, czy jesteśmy bezpieczni i, i tyle. Nawet nikt nie sprawdzał naszych dokumentów. Po prostu tak z, z czystej po prostu opieki zapytali nas, czy, czy jest ok.
Też myślimy sobie, że być może, bo tam były dosłownie jakieś dwie restauracje po drodze i nic więcej. I wydaje nam się, że mógł ktoś zauważyć, że jedzie wielki dostawczak na plażę i tam zostaje i może był po prostu zdziwiony tą sytuacją i poprosił o sprawdzenie tematu.
Tak. Znaczy, no, ko- kolejna rzecz tak naprawdę odnośnie tego, że no, tego nie sprawdziliśmy, nie, nie wiemy dokładnie, ale możemy się domyślać i, i może tak być, że to, że nie zostaliśmy wypraszani z miejsc czy przepędzani w, na, na kempingi, to jest zasługa tego, że nie wyglądamy jak kamper. Po prostu stoi sobie dostawczak, zwykły dostawczak, a takich dostawczaków w takiej zabudowie kontenerowej z, z tej trapezowej blachy jest tutaj jest dużo.
Tutaj jest dużo.
Widzimy na każdym kroku i
No i jesteśmy we Włoszech i jeździmy Fiatem.
tak, więc to jest, może to jest metoda na sukces.
Kolejna rzecz, która tak nas zaskoczyła bardziej, to fakt, że kompletnie nikt nie zwraca na nas uwagi.
Nikt.
Sobie stajemy kamperem, wychodzimy sobie z kawą, coś tam sobie robimy. Oczywiście nie rozkładamy w sumie takiego całego majdanu, bym powiedziała, bo nie jest to nam potrzebne.
No nie, no nie, nie, nie mamy, tak.
Ale nikt nie zwraca uwagi. Nikt się nie gapi, nie zagląda.
Mają nas w poważaniu.
Nie ma, nie ma z tym problemu.
Głębokim.
Prędzej powiedzą dzień dobry, cześć, powiedzą, żebyśmy mieli udane wakacje, ale poza tym absolutnie nie budzi to żadnego zdziwienia. Oni chyba są też przyzwyczajeni do tego, że, że tych kamperów tutaj jest sporo. Więc
Chyba tak. Ale tak naprawdę przez cały ten pobyt we Włoszech to widzieliśmy może ze trzy kampery na rejestracjach niewłoskich, więc jest po sezonie jest naprawdę tego bardzo mało. Włosi sobie lubią na weekend wyskoczyć kamperem gdzieś, a w tygodniu tak naprawdę próżno szukać.
tak, no to zauważyliśmy, że Sardyńczycy mają kamperki i wyjeżdżają po prostu na weekend albo nawet na dzień gdzieś tam tym kamperem
Tak, obejrzą sobie zachód słońca, wypiją sobie kawę i, i tak, my zostajemy na noc, a oni się pakują, więc taka...
i, i wracają. Taka ciekawostka, nas to, nas to lekko zdziwiło, że, że potrafią nawet bez noclegu pojechać kamperkiem sobie.
Dokładnie. No i co? Tym sposobem doszliśmy do, do końca naszego, naszego, naszej gadaniny. W... A, jeszcze odnośnie miejsc. No to właśnie to miejsce.
No.
To jest... To nas natchnęło do, do nagrania też tego odcinka, bo to jest w marinach śpi się fantastycznie, więc jak też będziecie szukali sobie jakiegoś bezpiecznego miejsca, mariny są spoko, jeszcze wieczorem tu się wszystko świeci, jak jest mały wiatr, to te linki uderzają o maszty i to tak dzwoni, brzęczy, po prostu śpi się fantastycznie.
To jest... Do tego często w marinach jest łazienka, są prysznice. My tutaj sobie też korzystamy z gorących prysznicy poza sezonem kompletnie za darmo.
Właśnie. Wylewamy na siebie z metr sześcienny gorącej wody, więc
Mamy też idealny widok na miasteczko, które wieczorem jest całe podświetlone, więc sobie siedzimy i po prostu się na to patrzymy.
jest pralnia samoobsługowa też obok prysznicy, więc za jakieś dziesięć euro możecie sobie wyprać całą, całą tak, wyprać i wysuszyć całą osiemnastokilogramową wielką pralkę.
I wysuszyć.
Więc ktoś nas pytał o to nawet, jak sobie radzimy z praniem.
I z praniem. To jest najmniejszy, akurat pranie to jest w ogóle najmniejszy problem, bo yy, wszędzie są pralnie samoobsługowe i my po prostu z tego korzystamy.
W każdym, tak.
A też yy, ile razy my praliśmy w ciągu tego całego wyjazdu?
Nie no, mówmy, że dużo, bo wyjdziemy na brudasów.
Nie no, ale zbieramy, zbieramy, zbieramy.
No tak, i idziemy z dwoma torbami z Ikei wypchanymi brudami i tam je pierzemy i są czyściutkie znowu.
Więc z praniem nie ma problemu, z wodą nie ma problemu.
Woda jest na każdej, prawie każdej, w Grecji na każdej stacji benzynowej jest woda, bez problemu można ją tankować, we Włoszech troszeczkę już mniej,
No właśnie nie do końca bym powiedziała, tu się nie zgodzę. Nie na każdej stacji może jest ta woda, ale we Włoszech jest siesta.
ale
I my <laughs> zawsze podjeżdżamy sobie w czasie siesty, kiedy nie ma żadnej obsługi na stacji i nawet nie musimy się pytać ani nic, tylko sobie po prostu tankujemy wodę.
tak, no ale czasami zdarza się, że przejedziemy cztery stacje, tak jak ostatnio.
No i nie ma wody.
I dopiero chyba na piątej stacji znaleźliśmy kranik, w którym w którym była woda.
Ale są też tutaj na Sardynii takie stacje tankowania wody i zrzutu na monety, ale teraz poza sezonem one są nieczynne, więc no my z tego nie możemy skorzystać, ale w sezonie można sobie tam za, chyba za, to też wychodzi jakoś bardzo niedrogo. No dobra, tym sposobem musimy kończyć ten odcinek. W kolejnym odcinku trochę więcej powiemy właśnie o tym życiu w kamperze, jak, jak załatwiamy te wszystkie sprawy, wodę, tak myślę.
No właśnie, trochę więcej o tym opowiemy może.
A tymczasem ruszamy do Castelsardo, bo jeszcze tam nie byliśmy.
No i tak, i jeszcze pamiętajcie, pamiętajcie o tym, że odcinki techniczne już będą niedługo. Pierwszy myślę, że w następnym tygodniu się pojawi. Jak macie pytania, co zostało użyte, jak zrobione, to, to śmiało piszcie w komentarzach. Postaram się poruszyć te wszystkie tematy, odpowiedzieć wyczerpująco. Nie mamy w planach robienia e-booka, jak zbudować kampera i sprzedawać to za pieniądze. Po prostu wam to powiemy. Tacy jesteśmy. Dobra.
No dobra, idziemy do Castelsardo, troszeczkę się poszwendać i coś jeszcze tam nagrać.
I coś wam pokażemy. To co? Trzymajcie się. Pozdrawiamy was serdecznie.
Ciao!
Ciao!